Siemaneczko, z tej strony Wiktorus i ty, a w tym pierwszym odcinku na moim kanale będziemy nagrywać wstęp. Co będziemy robić na moim kanale, co będziemy nagrywać, więc zaczynajmy. Na moim kanale będziemy nagrywać takie gry jak Pokémony, Fortnite'a, FIFA, to będą najczęst-, najczęst-, najbardziej znane gry na moim kanale, a główną grą to będzie, jak widzicie teraz na ekranie, Pokémon Go. Jak widzicie, mam jak na razie dwudziesty poziom, grałem e, miesiąc, nie żartuję. No i mam takie Pokémony jak na razie, jak widzicie, najmój, najlepszy Pokémon tysiąc czterysta S P prawie. No i proszę. Nie będę czytał nazw tych, nazw tych Pokémonów, bo nie umiem zbytnio. Niektóre umiem, niektóre nie, ale więcej nie umiem. No, to był taki szybki, wstępny odcinek. Yy, będą, odcinki będą pojawiać się co trzy dni, co dwa dni. Uwierzcie mi, będą coraz lepsze, coraz lepszej jakości. Uwierzcie, wpadajcie na mój kanał, sub-, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No i do następnego.